Dzień doberek, witajcie w nowym vlogu, w takich, słuchajcie, klimatach. Tym razem wjeżdżamy na kopę, dalej się już wchodzi na Śnieżkę z nóżek. Niestety, ale obtarłam tak po prostu nogi, że i to tak cud, że zwiedzamy to, co zwiedzamy. Dlatego tym razem będzie w luksusowych warunkach, a następnym razem jak się przyjedzie, to trzeba zakupić po prostu porządne buty. Jest tego nauczka, a nie jakieś buty ze Stradivariusa, dziewczyny. No, także...
Słaba pogoda trochę.
No, mamy wszystko właśnie tak za mgłą, o właśnie tak. Ale dzisiaj już, słuchajcie, wyjeżdżamy, mamy czwartek i po prostu już trochę żal nie skorzystać, już nie patrzymy na to, że już tak jest, tylko jeszcze nacieszyć oczy tymi górami i widokami. Ale mi ten, w uszach, a tobie jeszcze nie?
Hmm.
Okropne. A wiecie, czego mnie nauczyła mama, jak zatyka wam się w uszach? Przełykajcie ślinę. Na przykład zjeżdżacie z różnych takich, wiecie, czasami w Polsce klimatów drogowych i zatykają się wam uszy, to przełknijcie ślinę. Taka ciekawostka. Ślicznie jest.
Ciekawe, gdzie ten drugi wyciąg prowadzi. Ale widać ten od razu, zobacz, jaki taki nowy jest, jak podjedziemy tam do tego słupa. Na cztery lata dopiero, no to
<laughs> Dzióbek, wjeżdżamy w chmury.
nie widać tam.
O ja. Zobaczcie, jesteśmy w chmurach normalnie.
Ale jaka cisza, nie?
No. A, zatyka. <coughs> Ale fantastycznie. Teraz tak z horroru za mgłą zjeżdża ławeczka. <laughs> O, słoneczko się przebija.
No.
Kubki, kafe.
Zdrówko.
Super. O, a idziemy tam, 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 tam. Czekaj.
Zobaczcie, jesteśmy tak blisko. I tutaj przed nami, jak widzicie, jest budynek. I ile można skałami dzielić metrów? Tak orientacyjnie.
Po budynku?
No.
No nie wiem, ze trzydzieści, trzydzieści pięć,
I zobaczcie, jak jest, no. I zobaczcie, jak jest za mgłą. To jest w ogóle <laughs> niesamowite uczucie, jak tu jest gęsta mgła już.
tysiąc czterysta metrów.
Powiadają nam, że będziemy za pół godziny na Śnieżce. I nie kupiliśmy, słuchajcie, specjalnie magnes, dlatego, bo mamy plan kupić buciory, przejść Śnieżkę normalnie pieszo na Śnieżkę i dopiero wtedy kupić magnes taki, takie wiecie, będzie motywacyjne.
Na Śnieżkę.
Gdzie idziemy teraz?
Na górę.
Daleko?
Chodź, nie skacz od Mały postój.
Mam nadzieję, żeby nikt mnie nie popchnął.
Nie, nie mam.
Gdzie są, mówisz, Czechy?
No tam już są Czechy, wszystko to jest wyciągnięte z Czech, no. Tak mi się wydaje, że to są Czechy. Nie, nie jestem pewny do końca, ale... A, won. Mieszka tam. Na górze. Nagrałaś?
Jest. Słuchajcie, ile to jest w ogóle skał na szczycie.
Patrzcie na to. Słuchajcie, czeski kozel. <laughs> Normalnie piętnaście złotych. I orzeszki ziemne. Mam dzięki, że mam pistację. Full wypas. Trzeba było założyć kaptur. Bluzę. No bo wieje. Generalnie tutaj już trochę chłodniej, a jak się wchodziło, to naprawdę ciepło. No i człowiek się spocił wchodząc, więc można się przeziębić, dlatego bluzę trzeba było założyć. Patrzcie, w jakich fajnych pienkach siedzimy. A tu słuchajcie, Czechy wjeżdżają sobie na Śnieżkę. Proszę bardzo, jak wygoda zrobiona. O, super.
To coś takiego mi się wydaje, tylko że większe kupę jest jak się na Kasprowy chyba wjeżdża, zakopany.
No, tak?
Też takie właśnie.
Tak Gilarska wysoko wasza weszła. <laughs> Zobaczcie, ze strony Polski normalnie mleko, nic tu nie widzimy. A na stronę Czech tam szlaki normalnie są widoczne, góry, co byliśmy tam, jedliśmy orzeszki.
I schodzimy, słuchajcie, ze Śnieżki w dół. A tam byliśmy. Muszę wam coś powiedzieć. Mamy godzinę trzynastą dwadzieścia cztery i mówię do Kamila, że o tej godzinie jesteśmy na Śnieżce. No już powolutku, powolutku niżej. Z pięknymi krajobrazami. Też w pięknie coraz bardziej widać wszystko, bo gdzieś te mgła jednak opada, a gdzieś przed północą, tak wiadomo, późno już, bo jeszcze gdzieś staniemy na obiadek, to już będziemy u nas w domku, w naszym łóżeczku, bo dzisiaj już wracamy, także tego vloga, jak widzicie, to czwartkowy Śnieżka i powrót do domu. Ale ślicznie jest. Zobaczcie, teraz sobie zjeżdżamy i na tych wysokościach praktycznie mgły już nie ma. O, fajnie wszystko widać, a rano było inaczej, ale też fajnie tak w chmurach. My już, słuchajcie, prawie dojechaliśmy do domu, wskoczyliśmy sobie niedaleko nas do karczmy, żeby zjeść obiadek. Kamil ma szarmę z frytkami, zestaw surówek. E, chciałam kluski śląskie, ale niestety nie było, więc opiekane ziemniaki, ryż, marchewka z groszkiem i w ogóle przepyszny jest sok wyciskany, świeży, pomarańczowy, naprawdę mniamcik. Także uciekamy jeść. A ja, słuchajcie, z wami pożegnam się już. Widzimy się jak dla mnie po dłuższej przerwie, bo będę miała teraz dla was wstawiać po tych wszystkich e, wyjazdach. Także dziękuję, że byliście ze mną. I co? Do zobaczenia w domowych vlogach.